W dzisiejszym odcinku, ze względu na wypadki rozgrywające się niedawno w tym kraju, przyjrzymy się siłom zbrojnym Kazachstanu, największej terytorialnie poza Rosją byłej Republiki Związku Sowieckiego. Kazachstan to państwo o powierzchni ponad dwóch milionów siedmiuset tysięcy kilometrów kwadratowych. Największa na świecie ekonomia pozbawiona dostępu do światowych oceanów, a także państwo o wyjątkowo małym zagęszczeniu ludności, wynoszącym średnio siedem osób na kilometr kwadratowy. Sprawia to, że pomimo pokaźnych gabarytów zajmowanych na mapie, ludność Kazachstanu liczy zaledwie dziewiętnaście milionów ludzi, z czego niecałe siedemdziesiąt procent to Kazachowie, a niemal dwadzieścia procent Rosjanie. Produkt krajowy brutto Kazachstanu w dwa tysiące dwudziestym roku wyniósł niecałe sto osiemdziesiąt miliardów dolarów. Państwo przeznacza też na obronność jedynie jeden procent swojego P K B, co przekładało się do niedawna na budżet wynoszący niespełna dwa miliardy dolarów. Ale w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku wydatki te w związku z kryzysem zmalały do zaledwie półtora miliarda. Jest to zatem ponad dwukrotnie mniej niż w przypadku Ukrainy, ale i tak dwa, trzy razy więcej niż na przykład w przypadku Białorusi czy poszczególnych państw bałtyckich. Pomimo tych stosunkowo skromnych środków na obronność, Siły zbrojne Kazachstanu liczyły w dwa tysiące dziewiętnastym roku około czterdziestu tysięcy żołnierzy, plus około trzydziestu tysięcy członków formacji paramilitarnych. W razie wojny mogliby oni liczyć na bazę co najmniej stu dwudziestu siedmiu tysięcy przeszkolonej rezerwy. Liczbę tą udało się osiągnąć dzięki prowadzonemu w tym kraju poborowi mężczyzn w wieku od osiemnastu do dwudziestu siedmiu lat. Docelowo pobór w Kazachstanie ma zostać zniesiony, tak przynajmniej uważają władze, jednak nie wiadomo dokładnie kiedy i w jaki sposób miałoby to zostać przeprowadzone. Siły zbrojne Kazachstanu dzielą się na wojska lądowe, wojska obrony powietrznej i siły morskie. Najwięcej ludzi służy w wojskach lądowych, które liczą dwadzieścia tysięcy żołnierzy. Podlegają oni pod cztery regionalne dowództwa: Astana, Wschód, Zachód i Południe. Pod dowództwo regionalne Astana, które obejmuje swoim zasięgiem region centralny, graniczący wyłącznie z sojuszniczą Rosją, a co za tym idzie uważany za bezpieczny, podlega jedna brygada piechoty. Za bezpieczny uważany jest także region podległy dowództwu regionalnemu Zachód, które obejmuje obszar graniczący z Rosją, a także zaprzyjaźnionym Uzbekistanem i Turkmenistanem oraz graniczy z wodami Morza Kaspijskiego. Dowództwu temu podlega brygada artylerii, a także jedna z brygad powietrzno-desantowych. Główne siły skoncentrowane są w dowództwach regionalnych Wschód i Południe. Stacjonują tam łącznie jedna brygada pancerna, dwie brygady piechoty zmotoryzowanej, trzy brygady inżynieryjne, brygada pociskami taktycznymi i dwie brygady artylerii. Oczkiem w głowie kazachskiego dowództwa są cztery brygady aeromobilne, najbardziej doinwestowane i najlepiej ukompletowane. Jedna z nich rozlokowana jest w regionie zachodnim, u wybrzeży Morza Kaspijskiego.
a dwie kolejne w regionie południowym. Ostatnia brygada, jako jedyna przeszkolona w wykonywaniu zrzutów spadochronowych, a nie wyłącznie do operowania przy wykorzystaniu śmigłowców, znajduje się z kolei w regionie wschodnim. Uzbrojenie wojsk lądowych Kazachstanu to w dużej mierze spadek po Związku Sowieckim, chociaż część sprzętu podlegała w ostatnich dwóch dekadach daleko idącej modernizacji. Pojawiły się też zakupy rozwiązań zupełnie nowych. Wojska pancerne tworzy trzysta zmodernizowanych do wariantu K Z czołgów T siedemdziesiąt dwa B, wspartych przez dziesięć nowoczesnych niszczycieli czołgów B M P T siedemdziesiąt dwa Terminator, na które Astana była pierwszym klientem eksportowym. Kazachska piechota używa też około dwustu bojowych wozów piechoty B M P jeden i trzystu B M P dwa, a także około pięciuset transporterów B T R osiemdziesiąt różnych wersji oraz sto pięćdziesiąt gąsienicowych M T L B. Do rozpoznania wykorzystywane są wozy B R D M dwa i B R M jeden, których łącznie jest około setki. W brygadach aeromobilnych Kazachstanu służą też stosunkowo liczne wozy gąsienicowe rodziny B M D. Kazachowie mają też niewielkie ilości wozów stworzonych już po zakończeniu zimnej wojny. Są to na przykład produkowane na licencji tureckiej samochody opancerzone Otokar Cobra, koprodukowane z R P A Mrapy Arlan, czy rosyjskie Mrapy B M P dziewięćdziesiąt siedem. Pojazdy te służą jednak w śladowych ilościach, oscylujących w przypadku każdego z typów zwykle około dwudziestu egzemplarzy, a maksymalnie do kilkudziesięciu egzemplarzy. W artylerii lufowej wykorzystywane są samobieżne haubice dwa S jeden Goździk i dwa S trzy Akacja, których Kazachowie mają po sto dwadzieścia egzemplarzy. Oprócz tego na stanie znajdują się też ciężkie moździerze dwa S cztery Tulipan i sto pięćdziesiąt, sto dwadzieścia dwa i sto pięćdziesiąt dwa milimetrowych dział ciągnionych. Ponadto wojska powietrzno-desantowe wykorzystują dwadzieścia pięć samobieżnych moździerzy Nona S. W artylerii rakietowej wykorzystywanych jest około stu wyrzutni B M dwadzieścia jeden Grad, trzy dwustudwudziestomilimetrowe systemy zdolne do strzelania amunicją termobaryczną T O S jeden, sześć wyrzutni B M trzydzieści Smiercz i, tu ciekawostka, osiemnaście izraelskiej produkcji wyrzutni systemu Lynx, zdolnej do odpalania pocisków o kalibrach od stu dwudziestu dwóch do trzystu trzydziestu milimetrów. Ponadto w magazynach znajduje się niemal trzysta systemów Grad i P sto trzydzieści Uragan. W wojskach rakietowych wykorzystywanych jest także dwanaście wyrzutni pocisków taktycznych dziewięć K siedemdziesiąt dziewięć Toczka. Do zwalczania celów opancerzonych poza terminatorami wykorzystywane są mobilne niszczyciele czołgów stworzone z dość niecodziennego połączenia amerykańskich Humvee uzbrojonych w wyrzutnie rosyjskich kierowanych pocisków przeciwpancernych Konkurs. Inne powstawały na bazie M T L B, na których zamontowano wyrzutnie pocisków Szturm. Piechota wykorzystuje sześćdziesiąt osiem stu milimetrowych armat przeciwpancernych rodziny T dwanaście oraz pociski rakietowe Fagot, Konkurs i Metis. Wojska lądowe mogą liczyć na wsparcie Gwardii Narodowej liczącej dwadzieścia tysięcy ludzi, a także Służby Granicznej liczącej dziewięć tysięcy funkcjonariuszy. Jedna i druga formacja podlega Ministerstwu Spraw Wewnętrznych i z wartego wymienienia sprzętu dysponują one łącznie siedmioma lekkimi samolotami transportowymi i piętnastoma śmigłowcami rodziny Mi osiem. Wojska lądowe, za wyjątkiem systemów ręcznych Strieła i armat Zu dwadzieścia trzy dwa, nie dysponują własnymi systemami O P L ani lotnictwem. Zabezpieczają je pod tym względem Wojska Obrony Powietrznej, w których służy aż dwanaście tysięcy żołnierzy. Ten rodzaj sił zbrojnych dysponuje trzynastoma różnej wielkości bazami lotniczymi, w tym czterema przystosowanymi do stacjonowania i operowania bojowych odrzutowców. Na południu kraju, w Chimkent, znajduje się baza przystosowana do obsługi migów dwadzieścia dziewięć. Podobnie jak baza obok największego miasta Almaty, na południowym wschodzie kraju. Z kolei koło Taldykorganu stacjonują kazachskie Su dwadzieścia siedem i Su trzydzieści, a koło Karagandy najoryginalniejsze statki powietrzne w arsenale, czyli myśliwce przechwytujące mig trzydzieści jeden. Obecnie Kazachstan dysponuje prawdopodobnie jedną eskadrą migów dwadzieścia dziewięć z kilkunastoma samolotami, dwiema eskadrami z migami trzydzieści jeden z łącznie ponad dwudziestoma maszynami oraz jedną z samolotami pola walki Su dwadzieścia pięć z czternastoma maszynami. Te ostatnie bazują na co dzień w bazie Aktau na zachodzie kraju, niedaleko Morza Kaspijskiego. Z kolei rodzina flankerów reprezentowana jest przez jedną eskadrę starzejących się Su dwadzieścia siedem, ale obok niej budowana jest druga z wielozadaniowymi Su trzydzieści. Łącznie samolotów rodziny Su dwadzieścia siedem jest więc ponad trzydzieści, z czego nowsze Su trzydzieści stanowią mniej niż połowę. Z czasem Kazachstan planuje zakupić drugą eskadrę Su trzydzieści i wydaje się, że docelowo jedna z ich jednostek zastąpi Su dwadzieścia siedem, a druga ostatnie funkcjonujące jeszcze migi dwadzieścia dziewięć. Ciekawa jest sytuacja w lotnictwie transportowym, gdzie istnieje jedna eskadra skupiająca liczne maszyny różnych typów. Znajduje się tam osiem lekkich transportowych Airbusów C trzysta dziewięćdziesiąt pięć M, a obecnie dołącza do nich osiem chińskich odpowiedników tej klasy, czyli samolotów Shaanxi Y osiem. W eskadrze tej eksploatowane są też typy posowieckie, dwa stare A N siedemdziesiąt cztery i pojedynczy A N dwanaście. Do przewozu najważniejszych osób w państwie służy pojedynczy Boeing siedemset pięćdziesiąt siedem, a w planach jest pozyskanie dwóch ciężkich samolotów transportowych Airbus A czterysta Atlas. Ten ostatni zakup stanął jednak ostatnio pod znakiem zapytania z uwagi na krwawe tłumienie protestów przez władze Kazachstanu.
Lotnictwo śmigłowcowe posiada dwadzieścia dwa śmigłowce szturmowe rodziny Mi dwadzieścia cztery i oczekuje na dostawę z Rosji kolejnych czterech. Z kolei w eskadrach śmigłowców transportowych służy aż czterdzieści dziewięć maszyn rodziny Mi osiem, Mi siedemnaście i prawdopodobnie dwa ciężkie Mi dwadzieścia sześć. Uzupełnia je kilka amerykańskich U H jeden i osiem europejskich lekkich śmigłowców Airbus H sto czterdzieści pięć. Rozważany jest także zakup aż dwudziestu śmigłowców transportowych H dwieście dwadzieścia pięć M Karakal, a także kolejnych lekkich H sto czterdzieści pięć. Liczne śmigłowce i samoloty transportowe umożliwiają sprawne przerzucanie sił po wielkich obszarach kraju, w szczególności zaś elitarnych brygad aeromobilnych. Lotnictwo szkolne skupia się na pojedynczej eskadrze eksploatującej kolejny zabytek z czasów zimnej wojny, czyli L trzydzieści dziewięć Albatros, których jest kilkanaście sztuk. Element bezzałogowy stanowią dwa zestawy taktycznych B S P średniego zasięgu chińskiej produkcji typu Wing Loong, których posiadanie ujawniono w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Warto przy tym dodać, że w wojskach lądowych Kazachstanu bezzałogowce klasy mini i lekkie taktyczne także są wykorzystywane. Są to między innymi izraelskie Skylarki Ilex, rosyjskie Orlan dziesięć w wersji eksportowej, a także rodzimej produkcji drony Szagala. Pod koniec ubiegłego roku Astana zdecydowała się też na zakup trzech zestawów dronów klasy Male Anka S z Turcji. Obrona powietrzna dysponuje systemami S dwieście i S trzysta oraz nowszymi S trzysta P S, których nieznaną liczbę przekazywali Kazachstanowi w ramach współpracy wojskowej w ostatnich latach Rosjanie. W obronie krótkiego zasięgu wykorzystywane są systemy dziewięć K trzydzieści siedem Buk oraz stare systemy dwa K dwanaście Krug i S sto dwadzieścia pięć Newa, a bardzo krótkiego, w tym samoobrony wojsk, przestarzałe samobieżne systemy Strieła dziesięć. Siły morskie Kazachstanu są niewielkie i służy w nich trzy tysiące ludzi. Jej główną siłę stanowi pięć okrętów rakietowych lokalnej produkcji. Są to cztery jednostki typu Kazachstan w oporności dwieście czterdzieści ton i podobnych gabarytów jednostka typu Mangistau. Wszystkie te jednostki zostały uzbrojone w ukraińskie systemy samoobrony bardzo krótkiego zasięgu Arbaliet K i pociski przeciwpancerne Barier K, nie licząc lekkich systemów artyleryjskich. Inaczej uzbrojono jedynie jeden z okrętów typu Kazachstan, który zamiast kierowanych pocisków przeciwpancernych ma stu dwudziestodwumilimetrową wyrzutnię pocisków B M dwadzieścia jeden Ogon. Pozostałą część sił morskich stanowią jednostki pomocnicze. Cztery patrolowce, dwa produkcji izraelskiej i dwa tureckiej, sześć szybkich izraelskich łodzi patrolowych typu Szaldak, dwa małe trałowce i okręt hydrograficzny. Siły morskie Kazachstanu posiadają też własną brygadę piechoty morskiej, wyposażoną w siedemdziesiąt względnie nowoczesnych wozów B T R osiemdziesiąt dwa A.
Jak widać, siły zbrojne Kazachstanu nie są liczne i jeśli chodzi o potencjał, można je postawić niewiele wyżej niż siły zbrojne Białorusi. Klasyczne, odziedziczone po Z S R R formacje pancerne uległy redukcji do minimum i obecnie liczą sobie zaledwie cztery brygady, pancerną i trzy zmotoryzowane plus jednostki artylerii. Poza nielicznymi wyjątkami większość ich sprzętu pamięta czasy Związku Radzieckiego. Inwestycje dotyczą formacji i jednostek wybranych, czyli takich, które mogą szybko być przerzucane po wielkich obszarach olbrzymiego państwa i zapewnić ochronę przy kryzysach o stosunkowo małym natężeniu, bądź przy rozruchach wewnętrznych. Są to właściwie wyłącznie wspomniane cztery brygady aeromobilne i brygada piechoty morskiej oraz środki do ich wspierania i przenoszenia. Dzięki Rosji na względnie dobrym poziomie stoją także naziemne systemy obrony powietrznej, ale już lotnictwo bojowe to ewidentnie wykruszający się spadek po Z S R R, który z trudem jest obecnie zasilany jedną eskadrą Su trzydzieści, a w przyszłości drugą. Czas pokaże, czy za dziesięć lat nie będą to jedyne samoloty bojowe tego kraju. Siły zbrojne Kazachstanu są skoncentrowane w większości na wschodzie i częściowo na południu, co oznacza gotowość do odparcia ewentualnego zagrożenia idącego z Chin albo hybrydowego zagrożenia ze strony Azji Centralnej. Państwo to nie jest za to zupełnie przygotowane do jakiejkolwiek obrony przed Rosją, która ewidentnie uważana jest za pewnego sojusznika.